No jest, jest. Na pewno to będzie ciężkie spotkanie, bardzo ważne dla nas. Każde kolejne spotkanie tak naprawdę jest dla nas bardzo ważne. Eee, trener powiedział, że, że każdy mecz to dla nas jak finał teraz, bo, bo potraciliśmy punkty w lidze. Eee, w Lidze Mistrzów też nie jest za wesoło, trzeba coś wygrać, żeby, żeby dalej walczyć w tych rozgrywkach, więc nastawiamy się teraz już tylko jutro odpoczynek, jeden dzień i nastawiamy się na, na wtorek. Zapraszamy kibiców oczywiście tutaj do hali Energia. Wtorek, Lokomotiw, Nowosybirsk. Przyjmijmy ich cieplutko.
Tam są dwie góry na środku. <laughs> I nie, tam jest bardzo dobry zespół. Ja powiedziałem dużo razy, że oni są zespół, który będzie w Final Four Ligi Mistrzów i bardzo dużo my możemy się nauczyć i e, zrobić progres w naszej grze w meczach, jak jest Dinamo Moskwa, też te mecze naszych tutaj i też ten mecz, który jest Lokomotiw Nowosybirsk, że tu jest, oni są wielkim faworytami, ale, ale jak przyjdą do naszej hali, przed naszymi kibicami, jak będzie pełna hala i atmosfera będzie jak zawsze dobra, to my możemy marzyć o zwycięstwie.
Musimy też zacząć troszkę zagrywać, bo, bo z takim przeciwnikiem e, trzeba naprawdę zagrać dobry mecz, żeby wygrać. Ja myślę, że, że, że dobrze, że też e, nie ujmując nic tutaj e, Łodzi, bo, bo tam jest wspaniała atmosfera i to tam też się fajnie gra, ale cieszę się też, że gramy tutaj, bo, bo tutaj mimo wszystko przez pryzmat całego sezonu prezentujemy bardzo dobrą zagrywkę i ja mam nadzieję, że w tym meczu, w którym my chyba nie mamy nic do stracenia, po prostu zaryzykujemy i, i będziemy dobrze zagrywać i będzie nam się grało lżej.